Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Detroit Become Human. Kontynuujmy.
Dziś o godzinie szóstej ustanowiono w kraju godzinę policyjną. Ruch cywilów będzie podlegał ścisłej kontroli. Zawiesza się prawo do zgromadzeń. Komunikacja elektroniczna podlega ograniczeniom, a agencje bezpieczeństwa mają zwiększony zakres kompetencji. Ponadto posiadacze androidów są zobowiązani natychmiast przekazać swoje maszyny w ręce władz. Na terenie większych miast powstały prowizoryczne obozy, w których androidy będą eliminowane. Proszę więc całą ludność cywilną o ścisłą współpracę z władzami. Miejcie świadomość, że dołożymy wszelkich możliwych starań, by zadbać o bezpieczeństwo naszego kraju.
Proszę!
O Boże, hakerstwo, lider defektów, niepokojąca kradzież.
Proszę! Tu proszę!
Czy udało się pojmać przywódcę defektu?
Defekt imieniem Markus ciągle pozostaje na wolności, ale wkrótce zostanie namierzony i wyeliminowany.
Pani prezydent!
Okej. Hakerstwo.
Czy to prawda, że androidy mogą się włamywać do systemów I T w elektrowniach jądrowych i bazach wojskowych?
Wyeliminowaliśmy wszystkie androidy pracujące w takich miejscach i w miarę możliwości zawiesiliśmy funkcjonowanie systemów I T. Sytuacja jest pod kontrolą.
Pani prezydent!
Zgłoszono zaginięcie transportu kobaltu medycznego. Krążą plotki, że okradziono także składy broni. Czy może je pani potwierdzić?
W tej chwili nie dysponuję takimi informacjami.
Pani prezydent!
Okej, ktoś jeszcze coś tutaj faktycznie.
Pani prezydent!
Inteligentna forma życia.
Wielu wierzy, że androidy są nową, inteligentną formą życia. Co pani na to?
To niedorzeczne. Następne pytanie?
Proszę!
Teraz ta strona. Wojsko, opinia publiczna.
Pani prezydent, społeczeństwo wydaje się coraz bardziej przychylnie nastawione do defektów, zwłaszcza od kiedy zaprezentowały pokojową postawę. Co pani o tym nam powie?
Opinia publiczna to jedno, bezpieczeństwo kraju to inna sprawa. Defekty są niebezpieczne, a naszym najwyższym priorytetem jest ochrona bezpieczeństwa Amerykanów. Dziękuję. To na razie wszystko.
Ostatnie pytanie, pani prezydent! Ostatnie pytanie! Czy chcecie zakazać...
Okej, to chyba Connor jedzie tą taksówką? Wydaje mi się, że tak. Oj, ale nie wiem, czy oni nam zaufają, tak szczerze. Zobaczymy.
Connor, model trzy jeden trzy dwa cztery osiem trzy jeden siedem. Oczekują mnie.
Zakończono identyfikację.
Okej.
Okej, przepuścili nas.
No nie wiem. Nie wiem, czy to się uda. To, to może być jedna z najcięższych misji, jak nie najcięższa w tej grze. Ale postaramy się, zobaczymy. Jak napotkamy na Amandę, to będzie ja pierdzielę. Sama straż, sama ochrona wszędzie. Na pewno to miejsce tak wcześniej nie wyglądało.
Proszę za mną. Pójdziemy razem.
Dzięki, ale wiem, gdzie iść.
Wierzę. Ale mam rozkazy.
No dobra. No i tam będzie czekała Amanda, powie:
O, nie spodziewałam się tego, Connor. Zostałaś defektem.
Ja pierdzielę, jak jej nie znoszę. Ale chciałem się z nią zaprzyjaźnić, to ona nie chciała, to w piździe ją mam teraz.
Agent dwadzieścia trzy zidentyfikowany. Zidentyfikowano Agent czterdzieści siedem zidentyfikowany.
<gasps> U!
Koniec skanowania.
Mamy jakiś czer- czerwoną obwódkę mieliśmy, on tego nie miał. Chyba oni już wiedzą, że jesteśmy defektem, no nie wiem, zobaczymy. Ale ładnie, to ładnie. Uuu, ale tam do góry ładnie. Jakiś posąg i tak dalej, no dobra. Tu są androidy, nie możemy ich tak szybko nawrócić. <laughs> No nie wiem, zobaczymy. Ale dobrze wiedzieć, że są jeszcze tutaj. No ładne to miejsce jest. Aż zobaczę, czy nie możemy podejść. Dobra, <laughs> nie, idziemy za nimi, zobaczymy.
Agent pięćdziesiąt cztery, poziom trzydzieści jeden.
trzydzieści jeden to jest co? Warehouse.
Przyznano dostęp.
Aha, nie, warehouse jest... Aha, magazyn jest czterdzieści dziewięć. A my będziemy na trzydzieści jeden? Coś takiego? No dobra, nie wiem, ciekawe. Wyeliminuj strażników, zatrzymaj windę przed trzydziestym piętrem. No dobra, no cóż innego... Oj, chwila, to jest kamera. Status kamery włączona. Dobrze, że ją zauważyłem. Status kamery wyłączona. Coś tu jeszcze jest? Chyba nie. Mam nadzieję, że nie. Dobra, szybki jeszcze ten. I super.
Ej, nie dotykaj.
Spadaj, frajerze.
O, on coś tu ma. Chwila. Uuu, jak to, jak to ma wyglądać? Dobra, on tu, ale on ma tutaj broń, a nie możemy tego jakoś... Zobaczymy, jak to mniej więcej by wyglądało. A całą walkę już obmyślamy. Uuu, uu, to ta, tak to nie chcemy. <laughs> Dobra, dochodzimy do tego momentu i później kopiemy go. Okej, wykonaj. Ła! Ale nie wiedziałem, że ja jeszcze będę musiał coś tutaj klikać. Zawsze nam się to automatycznie robiło. Chyba nie poszło po naszej myśli. Uuu, Connor, oh my god. Zmień docelowe coś tam windy, dobra.
Proszę podać tożsamość i punkt docelowy.
Głos agenta pięćdziesiąt cztery.
Agent pięćdziesiąt cztery, poziom minus czterdzieści dziewięć.
Zweryfikowano głos. Przyznano dostęp.
Period! Let's go! Tylko mam nadzieję, że inni nie zobaczą ich ciał. Jakbyśmy użyli naszego, no my mieliśmy tą czerwoną obwódkę, coś było nie tak, mówię wam. Dostań się na terminal.
Ostatni autobus jest za dwadzieścia minut. Mamy mało czasu, musimy się śpieszyć.
O cholera. Rozmawiaj. Wszystko okej, Alice?
Co się dzieje?
Ta, ta, tak mi się...
Kłamiesz! Yy, ustawienia. Wrażliwość na ciepło, zimno aktywowano. A nie wiem. Zostawiamy jak na razie. Jest androidem, więc nic się jej nie stanie. To jest po prostu wrażliwość, ale nic nie powinno jej się stać. No nie mamy innego wyboru, to bierzemy broń. Ciężkie czasy są, więc... I my musimy się do nich dostosować.
No chodź. Nie ma na co patrzeć.
Cholera.
Proszę, nie rób mi krzywdy!
Co teraz zrobimy?
Musimy iść dalej, jeśli chcemy wyjechać.
Nie oddalaj się. Przemkniemy obok i nawet się nie połapią. Uda nam się, Alice. Obiecuję ci to.
Boję się, że się nie uda.
Wypuść mnie! Nic nie zrobiłem!
Mówię, stąd wyjść! Dużo ich tam jeszcze? Spójrz na nie, są jak szczury. Szukaj, a znajdziesz całe stado. Obyśmy nie musieli zostać na noc. Jaja mi odmarzają.
Dobra.
Miną tygodnie, zanim oczyścimy to miasto.
Roi się tu od żołnierzy.
To dopiero początek.
Musimy uważać.
Ja pierdzielę. Tak, schowaj się tu, a oni idą.
Szybciej ruszaj się.
Dobra, to chyba jak na razie wszyscy możemy chyba iść.
No już, właź.
O cholera, faktycznie ich tu jest dużo. Aha, już możemy iść dalej. No dobra, a tamci nas nie zobaczą? Aha, my idziemy tam. Dobra, to lecimy tu. Nie wiem, taką jakąś okrężną drogą staram się.
Spójrz tam, to Luther.
O, Luther?
Nie pomożemy mu, Alice. Wszędzie są żołnierze.
Nie możemy go zostawić. Zabiją go.
No, Alice ma rację. Ocal Luthera.
Okej, chodźmy.
Postarajmy się. Dotrzyj do Luthera.
Ej, ty tam!
To pomyłka. Jestem człowiekiem. Właśnie wracam do domu. Żona na mnie czeka.
Szybko, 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 szybko.
Mamy dzisiaj swoją...
Mamy sprawdzać wszystkich cywilów.
Ciekawe w jaki sposób. Aha, jakoś skanują tych ludzi, dobra.
Nie! Nie, proszę!
Cegła? Zbliż się powoli, powoli, daję. Jep!
Kara! Nie musiałaś ryzykować dla mnie życia.
Szybko spierdalamy stąd.
Gdzie Alice?
Spokojnie schowała się.
Kara, ocaliłaś nas. Jak mamy ci dziękować?
Idź, zanim cię znajdą.
Alice!
Luther! Myślałam, że zginąłeś.
Bałem się, że już cię nie zobaczę. Chciałem was złapać przy terminalu, ale mnie dorwali po drodze.
Chodźmy. To już blisko, ale nie mamy czasu.
No ciekawe, czy nam się uda. Dobra. O cholera. Nie patrz się tu! Odwróć się, nie pozwalam ci. No tak, przebiegniemy tam i nas zobaczy. Nie mamy innego wyboru? Dobra, teraz. <laughs> Luther tak ledwo co się kryje za tym autem. Ja pierdzielę, ale dobra, może nam się uda. Dobra, no nie patrz się tu, no.
Teraz. Dobra, nacisnąłem. <laughs> Nie trzeba przytrzymywać, dobrze wiedzieć. Tylko ten jeden strażnik nam przeszkadza cały czas. Co on do nas ma, to nie wiem. Idź sobie, sio. A kysz. No sio. Chcę iść dalej. Teraz! Ciekawe, czy nam się uda uciec. Proszę, proszę, tak. O cholera. Pewnie kontrolują busy, co?
Punkt kontrolny.
O, no właśnie.
Mamy paszporty, więc powinno w sumie pójść gładko.
Może pójdziemy naokoło, żeby nie ryzykować.
Mamy mało czasu, autobus może uciec.
Wiem, ale będzie bezpieczniej.
Wybierz drogę. Punkt kontrolny ryzykownie. Na około jedenaście minut. Około jedenaście minut. Dobra, wiecie co? Lecimy naokoło bezpiecznie. Najwyżej nie wyjedziemy, nie wiem jak to się skończy. Wydaje mi się, że tam by nas złapali czy coś. Nie wiem, czy zdążymy.
Nadajemy na żywo z miasta Detroit, gdzie tysiące androidów maszerują przez ulicę w tej właśnie chwili.
U, wracamy do Markusa.
Przywódca defektów, który nosi imię Markus, idzie na czele pochodu.
Coś się dzieje w Detroit, pani prezydent.
Już druga nasza taka akcja. Ciekawe jak teraz pójdzie. No dobra, idziemy. Najwyżej nas powybijają. Mam nadzieję, że nie, aczkolwiek na spokojnie, musimy jakoś się udać. Detroitskim Centrum Zwrotów numer pięć. No my tylko chcemy żyć, Boże. Nie wiem, idziemy za tymi strzałkami, czy po prostu prosto? Nie wiem, idziemy prosto, idziemy na, na nich, idziemy na mur. Normalnie to byłby szturm, wiecie, lecimy na nich z, nie wiem, z pistoletami, ale wybraliśmy pokojową drogę.
No i jesteśmy. Oto chwila prawdy.
Ciekawe. Tym razem się nie zatrzymujemy, idziemy cały czas, nie ma żadnego uciekania. Co będzie, to będzie. Jak zostanie jeden android, który będzie miał lepsze życie, to zostanie jeden android.
Opinię publiczną mamy dobrą, więc mam nadzieję, że nam pomogą.
Nie chcemy z wami walczyć. Jesteśmy nastawieni pokojowo.
Powtarzam, poddajcie się albo otworzymy ogień!
Teraz nie ma już odwrotu.
Spokój.
Chcemy uwolnienia wszystkich androidów osadzonych w obozach i przerwania wymierzonych w nas aktów agresji. Nie chcemy walki. Nie będziemy używać przemocy. Ale nie odejdziemy, póki nasi bracia nie będą wolni.
Idziemy? Idziemy. O cholera. Tym razem nie ma już odwrotu. Boże, tak się przykro na to patrzę, że to jest hit, ale naprawdę nie mamy już odwrotu. Uklęknij, usiądź, podnieś ręce, podnieś pięść. Uklęknij.
Naprawdę otworzycie ogień do bezbronnych demonstrantów?
Wstrzymać ogień!
Tak, Michael. Od serca wydarzeń dzieli nas mniej niż sto metrów, a sytuacja stale się rozwija. Będziemy wszystko opisywać Państwu na bieżąco. Joss Douglas, kanał szesnasty. Michael, oddaję ci głos.
Markus, i co teraz?
Wytrzymamy. Jak długo się da.
Uuu, wracamy do Connora, tu się dzieje akcja dopiero. Tam też, <laughs> ale tu. Ja pierdzielę. Wydaje mi się, że będzie tutaj jakaś akcja z Amandą. Ja czuję ją, ja czuję jak w powietrzu ona tutaj, wiecie, coś już kombinuje. Mm, no dobra, hakujemy. No, troszkę ich tu jest. I co mamy, mamy, co, co my mamy zrobić tak teraz? <laughs> Wykonaj swoją misję, nawróć androidy gdzieś tu, no dobra.
A tu się okaże, że one już nie można ich nawrócić, że to jest jakiś nowszy model. Proszę.
Nie wierzgaj, jebana kupo gówna.
Odsuń się, Connor!
Co?
To daruje mu życie.
Sorry, Connor. Bydlak wygląda zupełnie jak ty.
O ja pierdzielę. Terminal autobusowy centrum miasta. Czy my zdążyliśmy? Chyba nie.
Jest i terminal. Udało się, Alice, jesteśmy.
Ostatni autobus właśnie odjechał.
<gasps>
Kolejne kursy zostają wstrzymane do odwołania.
O cholera.
Odjechał. Mamy problem. Co my teraz zrobimy?
O cholera.
Kara!
Sprawdzają wszystkich. Niedługo dotrą i do nas. Musimy się stąd wydostać.
Tam też by nam sprawdzali. Tylko jak? Tylko jak? Chwila, zamrozimy tutaj czas i pomyślimy. No wyjść jako tako to chyba nie możemy, tam coś stoi. Przez ten tłum, no też nie. Tu jest coś. Dobra, idziemy tędy. Luther, chodź z nami. Luther, Luther.
Adam?
Kara, szybko! Za mną!
Okej, okej, okej. Idziemy za Adamem. Czyżby Rose tutaj po nas przyjechała, czy coś?
O, dzięki Bogu żyjecie. O, o mój Boże. Widzieliśmy obławę na Jericho. Bałam się, że przyczyniłam się do waszej śmierci.
Jak nas znaleźliście?
O, wiedziałam, że was na pewno znajdę. Chodzą po domach i szukają androidów. W końcu i nas ktoś by wydał.
Co z pozostałymi?
Na granicy wszystkich sprawdzają. Ale znalazłam przemytnika, który przeprawi was przez rzekę. Nie będzie łatwo. Ale to jedyne wyjście. Jedziecie z nami?
No jasne.
Tak. Idziemy.
Dobra, wskakujcie.
Czyli w sumie i tak ten autobus by nam się nie udał, więc dobrze, że na niego nie zdążyliśmy, Boże. Mamy jeszcze szansę. Kolejną szansę dostaliśmy od losu, żeby przejść przez tą granicę. Przez jakąś rzekę, ale to jest nieważne. Już bierzemy cokolwiek. Dobrze, więc finałowy odcinek byłby tak długi, że musiałem go podzielić na dwie części. To jest jakby część pierwsza, część druga będzie za chwilę na kanale. Yy, no i cóż, dziękuję wam wszystkim bardzo serdecznie za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku. Do widzenia.